Zadanie drugie. Wyrażenie można zapisać w postaci. No to wystarczy tylko uporządkować. No i lecimy. Co my tu mamy? Takie wyrażenie. Zobaczcie. Nawiasy praktycznie takie same. Praktycznie. Czyli x plus 4, 4 odjąć x. No to jeżeli by tutaj w tym pierwszym zamienić kolejność, to mamy 4 plus x. Czyli w takim razie jak mamy 4 plus x, 4 odjąć x, to będzie wzór skróconego mnożenia, czyli będziemy mieć 4 kwadrat odjąć x kwadrat. Po prostu w tym nawiasie. No i tutaj odjąć, o tutaj też jest psikus. No i też nawias do kwadratu. No to ja dla bezpieczeństwa, żeby nie zapomnieć o tym minusie z przodu, wynik tego potęgowania, bo to zrobię najpierw, wsadzę jeszcze w nawias. Czyli 1 kwadrat, też wzór skróconego mnożenia. 1 kwadrat to 1. Odjąć 2 razy ab, czyli 2 razy 1, 1 razy x jest 2x, no i x razy x to jest x kwadrat, no i na plusie, no i to w nawias. Dobra, no to potęguję to, co tu mam, czyli 16, odjąć x kwadrat to się nie zmienia. No i opuszczam nawias, uwzględniając ten minus z przodu, czyli mam minus 1 plus 2x i odjąć x kwadrat. No to w takim razie zaczynam od x kwadrat, czyli mamy tutaj minus 2x kwadrat, później mamy zwykłe x, tylko tu 2x. No i będziemy mieć 16 odjąć 1, czyli plus 15 i szukam odpowiedzi. No i psikus, bo to jest odpowiedź A, ale oni zmienili tutaj kolejność. Czyli mamy 15 plus 2x odjąć 2x kwadrat, tak? Czyli tutaj warto na to zwrócić uwagę, że w odpowiedziach może być wszystko, tak żeby to było jak najmniej oczywiście, trzeba być czujnym.